Witam wszystkich Państwa serdecznie spod znaku Zodiaku Bliźniąt na czytaniu tygodniowym od 1 września do 8 września. Chciałam Was serdecznie zaprosić do prywatnych czytań, jeżeli odczuwacie potrzebę, bo tak jak już mówiłam do poprzednich znaków Zodiaku, te czytania są bardzo ogólne, więc mogą nie rezonować z Wami wszystkimi. Na pewno też wiele osób może mieć własne pytania co do własnego życia, także zapraszam Was serdecznie, jeśli odczuwacie potrzebę na przykład odnalezienia jakiejś odpowiedzi. Dobrze, przejdźmy sobie od razu tutaj do czytania. Bliźnięta, co u Was w tym tygodniu? Bliźniak. Bliźniak w tym tygodniu. Co będzie się dla Was tu działo? Bliźnięta. Bliźnięta. I jeszcze jedną kartę sobie dołożymy tutaj. Dobrze, moje drogie bliźnięta. Tydzień ogólnie się pokazuje dla Was ciekawie. Będzie tutaj jakieś przejście ze spokojniejszego modelu, na przykład zarabiania, strategii jakieś. Mówię tutaj pod względem finansowym najpierw. Postaram się właśnie tutaj troszkę o finansach opowiedzieć. Także pokazuje się właśnie przejście do takiego spokojniejszego modelu zarabiania, co dla niektórych, poprzez to, że właśnie możecie zmienić strategię waszą. Co dla niektórych tu jest możliwość przeniesienia się w ogóle lub przeniesienia projektów, czy też środków, no właśnie po to, aby zmienić ten model zarabiania, ponieważ Wy na początku tygodnia pokazujecie się jako osoba, która działa właśnie bardzo precyzyjnie i szczerze, ale też ostrożnie. O co chodzi? Chłodno możecie analizować pewne rzeczy, możecie podejść, może nie podejść, ale dojść do wniosków, że trzeba będzie pójść, powiedzmy na przykład ciąć jakieś koszty, podjąć jakieś precyzyjne umowy lub też będziecie bardzo twardo negocjowali i jasno to, co Wy chcecie na przykład osiągnąć w finansach.
W połowie tygodnia pokazuje się, że właśnie jeśli chodzi o finanse, to mógłby tu być jakiś właśnie audyt, przepraszam, lub też zwrot właśnie sytuacji, jakaś decyzja, która może Wam właśnie zamknąć stary cykl finansowy, a otworzyć nowy. Czyli jakiś kierunek zarabiania może Wam się zmienić w tym tygodniu. Albo to Wy myślicie nad zmianą czegoś, albo to Was może tutaj bardziej, ja myślę, że los Was może zaskoczyć w tym tygodniu, że nastąpi tutaj zmiana strategii zarabiania i nowy kierunek się otworzy, coś innego. Bo pod koniec tygodnia pokazuje się właśnie, że będzie jakiś projekt inicjowany, który będzie wykorzystywał w pełni Waszą kompetencję. Tu również może być jakaś sprzedaż, jakaś komunikacja. Dzięki temu, że będziecie działali celowo. Wy macie wszystkie narzędzia i zasoby do tego, aby zmienić właśnie Wasz sposób zarabiania. Na koniec tygodnia może tutaj się pojawić trochę też zastój, ale dla lepszej perspektywy, bo na przykład Wy świadomie zrezygnujecie z jakiegoś krótkoterminowego zysku dla większej korzyści. To, o czym nie wiecie, moi drodzy, to to, że w tle tak naprawdę jest Wam pisany sukces i widoczność, to abyście byli rozpoznawalni tak naprawdę. To jest bliżej niż Wam się wydaje. Również taki klarowny przełom, który u Was może nastąpić już niedługo, właśnie będzie sprzyjał zyskom i reputacji, która do Was właśnie tutaj idzie. To o tym nie wiecie. Także tak naprawdę w tle, jeśli chodzi o finanse, macie tutaj niesamowity sukces finansowy, który się szykuje dla Was w tle. Być może właśnie dzięki temu, że Wam los zmieni w tym tygodniu sposób zarabiania, to Wy możecie ruszyć do przodu trochę inaczej. I to by się fajnie tutaj pokładało w tym, bo w tle tak naprawdę tutaj jest diabeł. <laughs> I ten diabeł wskazuje, że może macie jakieś stare więzy, jakby, które Wam tak naprawdę nie służą, jeśli chodzi o sposób zarabiania, może stary sposób zarabiania, który macie, on Wam po prostu nie służy, tak? I los dla Was szykuje coś lepszego, jeśli chodzi o sprawy finansowe. Tylko Wy będziecie mogli się czuć tutaj, że o, coś nie tak, że muszę wszystko kontrolować i ten, ale tak naprawdę Wy nie macie nic pod kontrolą, bo los Wam tutaj zrobi małą niespodziankę <laughs> i zmianę w połowie tygodnia. Ale to wszystko po to, żebyście o wiele lepiej zarabiali, <clears throat> przepraszam, i o wiele lepszy sposób na życie mieli.
Co dla niektórych nawet bym powiedziała, że to, o czym nie wiecie, to to, że powinniście być sławni, powinniście być rozpoznawalni, moi drodzy, albo naprawdę macie sukces finansowy za pazuchą, jak ja bym to powiedziała. Dobra, teraz spójrzmy sobie pod względem miłości. Jeśli były jakieś napięcia w relacjach, tak jak mówię, w tle diabeł, to właśnie może pokazywać, że tutaj nadchodzi na początku tygodnia w końcu uzdrowienie po tych napięciach, odejście od konfliktów ku właśnie takiej spokojniejszej dynamice. Być może niektórzy się zdystansujecie od pewnych osób, być może niektórzy wybiorą się w krótką podróż, będziecie gdzieś chcieli się tu wybrać. Mimo wszystko tutaj jest, jeśli ktoś Wam łamie granice, jeśli ktoś ma jakąś toksyczną osobę w obrębie, to Król Mieczy na początku tygodnia wskazuje na to, że powinniście tak naprawdę szczerze porozmawiać z kimś, mieć taką rzeczową rozmowę, gdzie postawicie bardzo jasne granice i też tutaj jest pokazane, że trzymacie w sumie emocje pod kontrolą. Zerkając pod spodem, pod tego diabła, <laughs> tu jest król, nie król, as kielichów, przepraszam, as kielichów. W połączeniu właśnie z tym królem mieczy pokazuje mi się, że może zbyt mocno, co niektórzy też trzymacie emocje własne pod kontrolą, bo jeśli zradza się w Was jakieś uczucie, jeżeli macie jakieś uczucia, a boicie się, bo gdzieś to światło przeszłości toksyczne na Was wisi, to pamiętajcie, jeśli chodzi o miłość i będziecie tak trzymać emocje pod kontrolą i butelkować wszelkie uczucia, to nic tutaj dobrego z tego nie wyjdzie, bo tak naprawdę zamykacie się na coś nowego i na piękną miłość, która tak naprawdę jest w tle. I to jest miłość z przeznaczenia. Także moi drodzy, nie trzymajcie tych emocji tak bardzo pod kontrolą, uważajcie. Raczej porozmawiajcie szczerze na temat waszych emocji. Jeśli coś się u Was w głowie kotłuje, to warto porozmawiać, czy to z nową osobą do relacji, czy też z osobą, z którą jesteście, to wskazówka jest, że szczera rozmowa jest bardzo potrzebna tutaj. A dzięki temu w połowie tygodnia będziecie mieli takie, możecie co niektórzy doznać przebudzenia serducha. To może ktoś z przeszłości zadzwonić, więc tu bym uważała, bo ta przeszłość jest toksyczna, jeśli to ktoś jest z przeszłości, a osoba nowa jest wskazana Wam, tak? Nie ta stara, więc trzymałabym się z daleka od przeszłości. Tu będzie mały test od losu w połowie tygodnia, czy właśnie powiecie tak, czy nie, czy będziecie brnęli dalej w czymś, co stare, co toksyczne, czy w końcu się odważycie i okażecie prawdziwe emocje i pójdziecie w coś nowego.
Bo na koniec tygodnia właśnie jeśli chodzi o miłość, mogłoby być tutaj, że będzie ta iskra, magnetyzm do Was przyjdzie, będziecie świadomie manifestować relacje, nie tylko przez słowa, ale też przez gest, więc ten sąd tutaj ostateczny w połowie tygodnia, on Was obudzi. On Was obudzi, więc jeśli jeszcze mieliście co do czegoś wątpliwości i baliście się okazać emocje, to na koniec tygodnia ta iskra może w końcu zabłysnąć u Was. Bo Wy w końcu być może, i życzę Wam tego z całego serca, zawiesicie tą kontrolę w końcu, poddacie się, tak? I zobaczycie sprawy z oczami drugiej strony i też, co niektórzy nie będziecie chcieli niczego przyspieszać, co też jest bardzo dobre, bo będziecie chcieli po prostu spojrzeć na sprawy z innej perspektywy. To, o czym nie wiecie, to to, że w tle dla Was, jeśli chodzi o aspekty miłosne, relacyjne, tak naprawdę wszechświat szykuje Wam radość, szczęście, wszelkie spełnienie, że jeśli jest ktoś na przykład na horyzoncie, czy też jesteście z kimś, a sprawy nie były do końca ok, to relacja może właśnie rozbłysnąć naturalnie, bez żadnej presji. Dzięki temu, że właśnie nie ma nacisku tutaj na nic, na żaden rozwój, to w tle rodzi się coś pięknego. Przede wszystkim wzajemność, czyli to, co jeśli idzie do Was coś nowego, czy też naprawiacie relacje, to teraz będzie to wszystko odwzajemnione, żeby absolutne szczęście. I tu mi się pokazuje ta karta uczuć z dodatkowej talii, która właśnie mówi, że emocje chcą być odczuwane, tak? Nie możesz się podać czemuś głęboko, jeżeli, wiesz, butelkujesz emocje. Nie rozbłyśnie nic, to słońce tutaj nie rozbłyśnie, nic nowego nie rozbłyśnie, jeśli ty będziesz zatrzymany ciągle w tych swoich dawnych emocjach, będziesz chował je gdzieś głęboko w sercu, tak? Bo wszechświat oferuje ci wszystkie emocje, to czego potrzebujesz. One chcą po prostu być czute. Nie mają być trzymane w potrzasku, nie mają być trzymane w jakimś więzieniu mentalnym, bo butelkowanie emocji powoduje więzienie mentalne dla Was. I ta karta dodatkowa właśnie na to wskazuje, że no właśnie powinniście te uczucia w końcu pokazać. I patrząc tutaj ten koniec tygodnia, być może co niektórzy zdobędą się w końcu na ten odważniejszy krok i pokażą jakieś emocje związane z drugą osobą. Jeśli chodzi o zdrowie, to jest tutaj poprawa i regeneracja, czyli na przykład może jakiś proces leczenia, czy też rehabilitacji, który mieliście lub też zakończacie, zmierza w dobrym kierunku.
Król Mieczy może też wskazywać, że jeśli nie mieliście jakiejś diagnozy, to na początku tygodnia ta diagnoza będzie Wam dana, będzie podjęty jakiś plan terapii. Wskazówka też jest, aby się skonsultować ze specjalistą i trzymajcie się struktury tego, co Wam specjalista przepisze, będzie kazał, tak? Czy tam pokaże. Jeśli chodzi o zdrowie, co bym jeszcze dodała, to to, że niektórzy powinni tutaj zmienić styl życia i tutaj dzięki tej zmianie stylu życia może nastąpić odnowa po kryzysie. Dzięki właśnie tej aktywnej samoregulacji, czyli własnych narzędzi, czyli na przykład waszych nawyków, czy też terapii. Jeżeli będziesz używał ich konsekwentnie, to wszystko to będzie działało na waszą korzyść. A na koniec tygodnia, po ciężkim tygodniu wskazana jest też regeneracja w postaci jakiegoś odpoczynku, może co niektórzy powinni się porozciągać lub też pójść na jakiś spacer. Jakby zaakceptujcie to, co wasze ciało wam daje. To podążajcie za tempem, rytmem waszego ciała i ono wam odpłaci właśnie zdrowiem. To, czego nie wiecie, to to, że wasza witalność wraca, że więcej światła, ruchu i radości powinno przyspieszyć Wam ten dobrostan, tak? Czyli więcej światła, wyjdźcie gdzieś do natury, wyjdźcie na zewnątrz. Słoneczko Wam powinno bardzo dobrze pomóc też na tą witalność, żeby do Was wróciła. Dobrze, bliźnięta, to wszystko na ten tydzień. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam i życzę udanego tygodnia, no moi drodzy. Pamiętajcie, jeśli z Wami coś tu nie rezonuje, to sprawdzajcie Wasze ascendenty, czy też kontaktujcie się ze mną. Zapraszam serdecznie. Pozdrawiam Was, życzę miłego tygodnia, cześć!